Jesteśmy na drugiej edycji międzygalaktycznych zawodów. Ej, podobno się rozdupiłeś jak ta pasztetowa na słońcu. Dlaczego? I flip bar. Siemano, z tej strony Oskar Macuka. My jesteśmy na drugiej edycji międzygalaktycznych zawodów na nowym torze. Więcej przeszkód, większe przeszkody, więcej emocji, także będą większe. I mamy tutaj zupełnie nową ekipę z drugiego turnusu obozu Motogang. I tutaj mamy tak, zawodników kategorii Pro i do tego mamy trzy osoby, które przeszły z kategorii podstawowej, jako dziką kartę dostały i mogą startować razem z nami, więc emocje będą na maksa, tak więc teraz poznacie zawodników, którzy będą dzisiaj walczyć o złoto, a potem będziecie widzieli ich przejazdy. Pierwszy zawodnik, Zemsta Przeszło obozowy, prawie wygrany.
Jestem z Łodzi, od 3 lat jeżdżę na rowerze i zrobię swój przejazd.
Tam w to nie wierzę.
Jestem zadowolony ze swojego przejazdu, tu mi wyszło, tu mi wyszło i tu mi wyszło.
Kolejny jest Jestem Sikor.
Jestem Wiktor Sikorski, jestem z Łodzi. Teraz będę robił swój przejazd.
Dawaj. Prosto z kategorii amator kolega Antek, który dostał dziką kartę. Opowiedz coś o sobie, jak się czujesz jako jeden z najlepszych podstawowych amatorów?
Czuję się bardzo dobrze. Cieszę się, że tak dobrze poleciałem. Nazywam się Antek, latam 1,5 roku, no i nauczyłem się na obozie Supermana.
Poszedł jak rakieta. Puszcza nogi, leci.
Wyszedł mi Superman, wyszedł no foot, ale tej brawa nie zrobiłem. Ale jestem zadowolony.
Następny jest Papryk, którego znacie, ostatnio wygrał. Jak pisaliście, oczywiście wszystko wiemy, że to było ustawiane. Dostał buty, wiadomo, że koleżka mój, więc co go będę przedstawiał. No ogólnie układy, jak teraz nie wygra, to wiadomo, że coś poszło nie tak. Więc który bardzo mi zaimponował swoim stylem, bo może sztuczek nie robi na najwyższym poziomie, ale jeżeli chodzi o płynność, czystość i styl lotu, naprawdę picobello.
Damian ze Śląska i jeżdżę od 1,5 roku.
Było fajnie, cieszę się, że taki progres, ale triki nie wszystkie weszły. Yo.
Zdobywca dzikiej karty z kategorii amator na czarnym rowerze, w czarnej koszulce i czarnym kasku.
Kajetan z Warszawy. Nie potrafię jeździć za bardzo, nie potrafię żadnych trików, ale jakoś się przedostałem dalej, więc jest super. Było bardzo fajnie, bardzo fajnie się latało. Nie wyszło mi wszystko tak, jak chciałem i chciałem old school zrobić, nie wyszło. Tak to wszystko raczej dobrze wyszło.
Kolejny kolega z kategorii podstawowej na kolorowym rowerze. Co dzisiaj będziesz robił? Powiedz szczerze.
Dzisiaj, przedwczoraj się old schoola nauczyłem i będę go robił na pierwszej hopie. Nie, słabo wyszło, ściągnęło mnie pod poduszce i średnio było. Powtórzyłbym chętnie.
Jeszcze jestem ja, Oskar Macuk, naczelny błazen internetu, którego wszyscy znacie. Co prawda już nikt mnie nie hejtuje, więc trochę nuda, ale fajnie, że jeszcze kiedyś hejterzy byli.
Ogień w szopie!
<laughs> Front flip, ale krzywo. 2,7 bar. I flip bar. Jesteśmy właśnie po pierwszej turze przejazdów. I jak emocje ogólnie po starcie, jak wasze przejazdy udały wam się, jesteście zadowoleni?
Nie, nie.
Czemu jesteś niezadowolony?
No nie, zesmaciło mnie na poduszce i pierwszą hopę źle poleciałem.
Forda Glaca będzie paca.
Gleba.
Ej, podobno się rozdupiłeś jak ta pasztetowa na słońcu. Dlaczego?
No nie wiem, co się stało, się zepsuło, no.
Dobra, dawaj Sikor. To jest twoja chwila prawdy. Prawdy. Wow! Uda się. Nie wiem, co chcesz zrobić, ale na maksa ci się uda.
I...
Ogólnie chcieliśmy wszystkie przejazdy nagrać na GoPro, ale niestety Janusze za każdym razem klikają jakieś guziki. Wcześniej wszyscy w pierwszym przejeździe zrobili sobie zdjęcie, ale teraz jest lepiej, timelapsa macie, więc jego przejazd zobaczycie w tym oto timelapsie. Patryk!
Dawaj papryk!
Ale kojarzę nie
Pa, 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 pa! No foot plant. No foot plant.
Yo! Dawaj! Yeah! To było to!
A tobie co? O nie!
Dobra, lecę.
Dawaj, Byniu! Go!
O Jezu.
I teraz przechodzimy do konkurencji whip-off, ale to jest ciekawy whip-off, bo wy jako widzowie będziecie oceniać te najlepsze whipy, więc możecie pisać w komentarzu, kto waszym zdaniem zrobił najlepszego whipa, więc dowiemy się tak naprawdę jutro, kto zrobił najlepszego whipa. Jakby każdy może sobie jeździć, ile podejść chce, po prostu liczy się najlepszy whip, najlepsza stylowa.
Oho!
Mam powiedzieć, że zostały ostatnie dwa miejsca na trzeci turnus. Jeżeli chcecie się zapisać, to link macie w opisie. Razem z moim trenerem psychomotorycznym, Mikesh Coachem, jak widzicie, przygotowaliśmy dla obozowiczów taki challenge z tymi małymi piłeczkami z piaskiem, które bardzo fajnie pozwalają trenować pod rower, właśnie pod łapanie barspinów czy tego typu rzeczy. I każdy z was może sobie zrobić takie ćwiczenie i napisać w komentarzu, ile zdążyliście zrobić powtórzeń w 30 sekund. Zapraszam. Zmieniliśmy delikatnie zasady, ponieważ to, co zrobił Mikesh, jest zbyt trudne dla większości z nas. Dlatego zmieniliśmy zasady na takie, że mamy 30 sekund i w 30 sekund jak najwięcej razy trzeba po prostu to przełożyć. I ta osoba, która wygrywa pierwsze miejsce, zdobywa trening z Mikeszem i jersey Mikesza. Za drugie miejsce koszulkę Mikesza, taką jak ja mam, a pierwsze 5 miejsc zdobywa opaski koncentracji, które ułatwiają skakanie na rowerze. I to jest sprawdzone, bo ja je mam i lepiej. Nie poddawaj się. Dobry jest. Dlatego widać.
Naprawdę
Ale leci.
Pierwsze miejsce kolega zgarnia jersey i trening. Drugie miejsce koszulka i brawa dla wszystkich uczestników, którzy walczyli, otrzymali opaski, a my lecimy zaraz ćwiczyć dalej traski. Challenge.